Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w krótkim filmiku zapowiadającym najbliższe streamy. Tego typu filmiki będą pojawiały się prawdopodobnie dość często, to znaczy raczej raz na tydzień, jeśli oczywiście streamy jakieś zapowiadane będą. Wydaje mi się, że tego typu miniseria, powiedzmy, króciutkich filmów, w których będę mówił o tym, co właśnie jest przewidziane, tak, na dany tydzień, jeśli chodzi o streamy, jest dobrym pomysłem, bo wielu z Was zapomina o naszych stronach społecznościowych, o Facebooku, o grupie Steamowej, a także o naszej ramówce live'ów, którą właśnie macie na ekranie. Zatem w taki właśnie sposób będę Wam przypominał o tym, że jakieś streamy jednak od DGC czasem są. Więc zaczynamy od czwartku, czyli od dziś. Ten stream, prawdę mówiąc, będzie robiony tuż po tym nagraniu, więc prawdopodobnie gdy już to oglądacie, to jest po streamie albo podczas tego streamu. Dziś około 16 zaczynamy wielką zabawę z betą gry Star Wars Battlefront. Nie wiem, czy ona mi tak dobrze uciągnie, ale mam nadzieję, że będzie to działać. A już jutro, w piątek, zapraszam Was na Rocket League'a z Martinusem, to od 18. Natomiast w sobotę o 17 gierek kilka ze Steama Wilka, czyli losowe gry z mojego Steama, o 18 IBB, OBB z Kiarą. Natomiast w niedzielę powrót do przeszłości, powrót do czegoś, co już kiedyś zacząłem i chciałem no wreszcie sobie skończyć tę grę. Nie dlatego, że wiecie, przymus, że w ogóle trzeba kończyć, tylko no nie było czasu po prostu, żeby wrócić do tej gry. Wreszcie ten czas jest, także powrót do Hotline Miami 2. Około pół gry już przeszedłem, więc będziemy sobie to w najbliższym czasie kontynuować, a później zabierzemy się za kolejne gry, które niekoniecznie pokończyłem. Także Hotline Miami 2 w niedzielę o 18. Trochę tego jest, pamiętajcie, żeby właśnie sprawdzać sobie tę ramówkę, coś tu może się zawsze zmienić, ale sprawdzajcie to. No i ja Was zapraszam na nasze streamy, mam nadzieję, że będziecie się na nich dobrze bawić, postaram się, żeby to wszystko trzymało poziom. No, także z mojej strony to wszystko, zapraszam Was na nasze streamy. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!